Red Nexus Games prezentuje grę na faktach rzeczywistych. Widziałem, że po polsku Aga grała. Jest. Wisynk zostaw. Instant loot and card drops? Enkulkopedia. Ciekawe. Peglin jest wszechstronny. A, to muszę na drugą stronę znowu. Peglin jest wszechstronny, mając dostęp do prawie wszystkich kulek i reliktów, plus wszechstronność i przystosowanie to klucze do zwycięstwa. Początkowy relikt. Peglintuicja. Nagrody po walce i skrzynki zawierają dodatkową opcję do wyboru. Nie mam nic do wyboru. Na razie mam tylko to. Chciałbyś może lekkie wzmocnienie? Leczysz 6 punktów zdrowia. Wzmocniony prok. Wybuch aktywuje pobliskie paliki. Taktyczna przekąska. Zmienia pozycję po każdym rzucie. No nie wiem, weźmy to może. <clears throat> No i mamy coś taki branch do samego końca. A idziemy od góry do dołu. I będziemy rzucać kuleczkami. I mamy przeciwników. Sztykulet zadaje bardzo mało obrażeń przy zwykłym ataku, ale jest niesamowicie potężny przy krytyku. Jeśli uważasz, że nie dasz rady uderzyć wykrzyknika w tej turze, możesz odrzucić sztykulet, używając ikony śmietnika w pobliżu informacji o kulkach po lewej stronie. O i teraz im większe combo zrobię z tych kulek, tym więcej damage im będę zadawać po kolei. I ja mogę sobie zmieniać target, kogo chcę napierdalać. I to jest cała gra. <laughs> I to jest zajebiste. I już minus 10. Proszę bardzo. I oni się z każdą turą oczywiście do mnie zbliżają, nie? I zostały mi 3 kule. I tu można potem ulepszać kamienie i tak dalej. O, prawie! A, jest krytyk! No i, a, żem zrobił kryta. Z 28 tylko. A co to jest R?
O, bomba była. 32. O, bomba działa na wszystkich. Spoko. To w sumie tu było lepiej, bo tu się nic nie wyświetla. I został mi jeszcze jeden atak, jak rozumiem. Muszę ich jakoś zabić. Zostały dwa cele. A, jest nowa kolejka. Okej. Nowa runda. Jest ten sztykulet. A, to sztykulet. A, to teraz miałem użyć kryta. To mam tu jeszcze jeden. Never mind. <laughs> A, ciekawe, co to jest R. R to będzie regen? No i zabite. Kauczuk. Sprężyste. Nosferatulka. Kradniesz wybranemu przeciwnikowi 1 PZ. Bardzo słaby, zwykły atak. Ogromne obrażenia przy krytycznym ciosie. Może obrać za cel dowolnego przeciwnika. Zwykły... O, może to. Dodaj. Czy tylko ja nie lubię pikselowych czcionek? W sensie niedekoracyjnym? Jak się czyta tekst pikselową czcionką, to się ciężko to czyta. Cyfry spoko. Ale to? To jest masakra. Jakiś pytajnik mam na dole. Aha, że to jest jakaś premia, tak? Albo palenie. A, to był wybór strony, okej. Mroczny obelisk unosi się przed tobą, szumi z pociągającą mocą i wyczuwasz jego ścisłą więź z ziemią. Pomódl się, aby otrzymać jego moc, plus kulka. Wsadź na siłę kamień do obelisku. Odczuwasz lekkie rozczarowanie ze strony obelisku za niewykorzystanie jego prawdziwego potencjału, ale pomimo tego zabiera on kamień. Poziom pierwszy. I wybieramy drogę. Do bossa? <clears throat> Do walki. Arknights? Jak można połączyć <clears throat> Final Fantasy i Factorio? To brzmi aż zbyt cudownie. Arknights. Nie ma takiej gry. Ich własny launcher zakładam, tak? Tower Defense. A, Tower Defense to ja nie. <clears throat> To ja nie lubię. Gier Tower Defense. Co to jest? Jakiś rail. Tony Hawk normalnie. <laughs> O! R to jest przełącznik. W sumie po co mi się ten sztykulet? Aha, to bo teraz był sztykulet. Bez dodatkowych efektów, okej. Czyli po prostu walę. Kryt! Uuu, ale big damage, proszę państwa! Pierwsza seta na naszym kanale! 108 i nic to nie dało, bo tylko jednego mogę zabić.
Może dam tak konkretnie chodzi o Arknights. Endfield, które jeszcze nie wyszło. Arknights normalne to Tower Defense.
Aha. Patroszulka. Bardzo słaby, zwykły atak. Ogromne obrażenia przy krytycznym ciosie. Może obrać za cel DOW.
Dobra.
To jebnijmy w tego, co ma 80. Ale muszę kryta trafić. O, i trafiłem. Zostawiłem 10 AP. Zajebałem za 70. Teraz mamy zwykły kamień. Minus 16. Trochę mi się plansza kończy. Przypał.
Ty dopiero zacząłeś, czy jak?
No. A, RK to jest reset planszy.
Tak, masz kółeczko.
Uuu, 126. Ale znowu w jednego. 48. Kryt. Ciekawe, czy jak wezmę dwa kryty, to jest double crit? Chyba nie.
Nie ma chyba. Po prostu Jest chyba jeden zawsze i jak trafisz w jednego, to pojawia ci się kolejny.
Dobra, tego zabiłem. I została 80. To będzie najtrudniejsze. A, nie dotknąłem kryta.
No nie, patrz, tutaj są dwa.
56. Czemu on się ruszył podwójnie? <laughs> Nie, tu nie mogę rzucić. No mogę spacją. <laughs>
Nie, ja klikałam, tylko musisz bliżej myszką wziąć.
Dobra, udało się za 28. Mogę ulepszyć kulę, uleczyć się albo kupić kulę. Piekłulka. Lżejsza niż inne kulki, detonuje bombę jednym uderzeniem, niszczy tarczę jednym uderzeniem, zadajesz sobie 2 obrażeń, gdy wypuszczasz kulkę.
No, starczy ci, żeby kupić kulkę i ulepszyć jedną.
Kula tasula. Każdy krytyk przebija o jeden więcej wrogów. O, to będzie fajne. Bierę.
A tu wiesz, co robisz?
Mhm.
Czy nie? A.
Wybieram ścieżkę.
Będzie giga, giga potwór. Nie boisz się takiego?
Bawoł. 543. Sztykulet. Bardzo słaby zwykły atak. O, tu nie ma kryta nigdzie. O, może wpadnie w kryta. Powiedz, że wpadnie. Nie! <laughs> 38.
Idzie!
Tasula. Każdy krytyk przebija o jeden więcej. Ale to jest tylko jeden wróg. <laughs> Uff! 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 80. Dobrze. Patroszulka. O. Minus 29. No, 396 to raczej nie zdobędę. No. Czyli pierwszy damage dostanę? Nie wiadomo. A, jeszcze nie, teraz dopiero. <laughs> Ale słabo. Ała! A co chciał z tym świetnikiem? Że mogę wywalić kulkę, jak jej nie chcę? Tak? A, faktycznie.
D 160, dobry damage. O, już go zabiłem. Wypadł z niego item. Plus 50 punktów rozwoju. Bardzo słaby, zwykły atak. Zwykły sopelka. Zwykły atak przebija pierwszego przeciwnika. Cios krytyczny przebija wszystkich. Kulka przebija pierwszy palik. Impaktula. Zmienia pierwszy aktywowany w bombę. Zadaje 30 obrażeń za każdą bombę na planszy. Może tą sopelkę? A jak wygląda ulepszenie? Mogę kamień ulepszyć? A, że większy kryt jest. Większy multiplayer, więcej punktów. Na krycie 6, a normalnie 3. No to ulepszymy zwykłą kulę. I ulepszmy sztykulet. 10 zakryta. Weź relikt. Kamień kosmity. Wycelowane ataki uderzają także pobliskich przeciwników. Fajne. Nawet nie musiałem czytać <laughs> następnych. Co to jest G?
Nie miałam.
Sprawdźmy. Gold?
A, że sklep taki.
Sklep.
Ale czemu G?
Wrażli kula. Co dwa uderzony nakłada jedno wykulegowanie. Ochroniulka. Nie... <laughs> Kto to tłumaczy? <laughs> Nie zadaje obrażeń, daje bulwark 4 za każdy 10 uderzony.
Jeszcze są lepsze później, wiesz?
Widmulka.
Nie jest to.
Lepszą stopą w kulkę. Pierwszy uderzony podczas każdego strzału dostaje plus 10. Może obrać za cel dowolnego przeciwnika. O. Wyjdź. Ze sklepu idziemy do sklepu, słuchajcie. Fight.
No mi się podoba, że on się musi najpierw rozpędzić.
<laughs> To jest słodkie.
<laughs> Podejść do sztykle.
Co to? 735.
No dobra, trzeba ten kokon rozwalić. Sopelka tu nic nie zdziała. A, to tu się pokazuje, ile jest punktów za tego, dobra. 84. Aha, okej, to tak działa. Multitarget. Sztykulet. I tu musimy mieć już...
Możesz od sufitu też odbijać, jakbyś chciał.
<laughs> Myślałem, że w bombę chociaż jedną dotknę.
Ale zobacz. O, tutaj.
Każdy krytyk przebija o jeden więcej wrogów. No ale są tylko dwa kryty. Ale się mocno odbiłem od tej <laughs> bomby. I tylko 8. Ta bomba nic nie zrobiła. Tylko ją zapaliłem. O, jest kryt. Akurat teraz jak go nie potrzebuję. <laughs> Nawet. Ach, psia jego mać. <laughs> O, on respi coraz gorsze. O. To się nazywa. O! Big dem, big dem. No jak? Jak 70 tylko? Ale dwóch zabiłem chociaż. O, to był penetrator. Ogromno może obrać za cel dowolny cel. Jaki wystrzał! Okej, czyli bombę trzeba najpierw zapalić, a potem dopiero się od niej odbić. Boom! Yo! Ale damage!
O nie!
O! Chroma! Co to jest? Projectile attacks will pierce through any... Do tej gry są jakieś mody, że jest po angielsku, czy po prostu nie jest przetłumaczone?
A chyba niektóre nie są po prostu.
Mięśnie X dodają wszystkim kulkom plus X0 obrażeń.
Bo jest bardzo dużo tych modyfikatorów, wiesz? I ja też trafiłam już na takie, że
Okej. Może tłumaczenie było w Early Access zrobione, a na premierę na przykład jeszcze nie wyrobił. A tu jest jakaś plus 10. Dobra, zabiłem im kokon.
to jest najważniejsze. Jak już Koko poszedł, to
A czemu ona ucieka?
on się chce rozpędzić. A on sobie nie zbiera tam jakiegoś tego przez przypadek?
No się nie wiem.
Bo ma jakąś dziesiątkę nad głową.
Nie wiem, może w tego powinienem targetować.
Może lepiej.
I ta gra ma fajną muzykę. Czemu tamta nie miała? O, trafiło nie w te... A, to był taki bonusowy chyba. Albo tamten stworek miał ten item dla mnie, jakbym go zabił. Może o to chodziło.
O, właśnie.
Zwiększ kula.
Cześć, cześć Jess. Ja miałam do ciebie napisać, ale zapominam zawsze. Czy ja bym mogła sobie zrobić twojego OC ten fanarcik w tym pixelarcie? I sobie potem to na przykład wrzucić na ten, jak to się nazywa? Na przykład na jakiegoś Instagramka? Bo jak nie, to i tak bym sobie narysowała i bym na przykład do ciebie tylko wysłała, jak nie ten, jak nie jest okej.
Papara. Do wyboru mam skrzynkę albo skrzynkę.
Dobra, a nie wiem, oznaczyć cię tam czy coś?
O cholera.
Czy nie potrzebujesz? Czy nie masz w ogóle konta i masz w nosie? Bo wiesz, jak ja wrzucę coś na Instagrama, to potem mogą kopiować jak coś w razie czego. I dlatego ci mówię.
Ulepszanie po walce zawiera teraz opcję zwiększenia życia. Ściany i dolne odbijacze są super sprężyste.
A, okej. No, ja w sumie też tylko używam do wrzucania sobie ten. Nie, spoko, spoko. Dzięki, bo ja już tak myślałam sobie o tym już jakiś czas temu i zapomniałam o tym.
O! Plants vs. Zombies.
I przypomina mi się ten raz na jakiś czas i potem znowu zapomnę. <laughs> Dzięki. Ale się muszę jeszcze zastanowić, bo moje konto na tym, na IG to było, nie wiem, z 4 lata temu.
O cholera.
Z 4 lata temu coś tam robiłam.
Ała! Szczyla!
Bo mi to właściwie nic nie daje.
O, o. <laughs> Ale lipa.
Mi zrobiłeś taką ciepłą herbatkę. Mi się teraz tak spać chce. Jest taka cieplutka.
Napij się.
No mówię ci, że zrobiłeś mi taką ciepłą herbatkę, ja się jej napiłam. I ona jest cieplutka i teraz mi się chce spać.
Mhm.
I co, nie czytasz tego, nie? Mi się nie chciało tego czytać. Wszystkiego. Czytasz tak szybko.
Czego?
Tych wszystkich opisów, tych wszystkich kulek.
Czytam. No bo muszę wiedzieć, o co tu chodzi. Na przykład Sopelce muszę włączyć kryta, żeby przebić wszystkich.
Co? Co musisz zrobić?
W tej kuli muszę włączyć kryta, bo inaczej nie będę wszystkich przebijał. O. To jest duża różnica, kochanie.
Aha. Ale to...
I na tym się fokusuję, bo ten szczyla, ale teraz mam kulę, że może obrać dowolny cel, więc nie ma znaczenia. O cholera. Aha, jaka lipa. <laughs> Ale lipa. <laughs>
Ja sobie robiłam takie kulki, co się powtarzają. Że masz kulkę, ale jak trafisz nią w dobrą dziurkę, to może do 3 razy przelecieć. Czyli masz tak jakby 3...
Każdy krytyk przebija wroga.
Czyli masz 3 rzuty tak naprawdę za jeden.
Ale lipa.
Tak, dziewczynko? Teraz w ogóle jak ten...
Ale kiepski kryt. O matko.
Co to jest EGS?
Epic Game Store. O, śmierć mnie czeka.
Mhm.
No. No trudno.
Umarłeś?
Mhm.
O, ja jeszcze nie umarłam.
Dobra.
No nie, no jest jeszcze.
Super. No nie, no kochanie, ja mam